Witam serdecznie. Dzisiaj witam Was malinami, a mianowicie mam tutaj zblendowane maliny i przetarte przez sitko, by pozbyć się nasionek. Śmietanka kremówka trzydzieści sześć procent, mascarpone, tu mam żelatynę, trzy łyżeczki i już mam trzy łyżki zimnej wody wlanej, żeby mi się już nasączała. I cukier. Teraz zagotujemy sobie mus. dwieście pięćdziesiąt mililitrów musu z malin wlewamy do garnka. Włączamy sobie maszynkę i zagotowujemy. Do tego dodamy, ja mam tutaj sto trzydzieści gram cukru, wsypujemy, wymieszamy sobie i doprowadzamy do wrzenia. Możemy później, jak się już nam cukier rozpuści, spróbować, czy masę nie trzeba, mm, masę, nasz mus nie trzeba dosłodzić, bo maliny lubią być kwaśne. Mus nam się już zagotował. Teraz do niego dodamy, wyłączyłam maszynkę i teraz dodamy napęczniałą żelatynę. Będziemy ją rozpuszczać. Mieszamy tak długo, aż się rozpuści i sobie później tą masę przestudzimy. Żelatyna nam się już rozpuściła i teraz taki mus dajemy do schłodzenia. Musi być zimny, ale nie, nie może być stężały. Witam ponownie. Nasz mus już jest wystudzony, zobaczcie, ale jeszcze nie zżelowany. Teraz do miski wlewamy śmietankę trzydzieści sześć procent i będziemy ją ubijać razem z mascarpone. I wrzucam od razu mascarpone.
Śmietanki było dwieście pięćdziesiąt mililitrów, a mascarpone osiemdziesiąt gramów. Teraz ubijemy. Śmietankę już mamy ubitą. I do tej śmietany dajemy nasz mus. I będziemy niezbyt długo ubijać mikserem, żeby nam się nie zwarzyło. Na wolnych obrotach. A resztę wymieszam sobie łyżką. Nasz mus już jest gotowy. On nam później stężeje. Ja sobie go teraz wyłożę na biszkopt i posłuży mi jako masa do tortu. Masę mamy już gotową. Ona również może nam posłużyć do zrobienia pysznych deserków z maliną. Jest przepyszna, pięknie wygląda. Ma, jak widzicie, przepiękny kolor. Bardzo ładnie pachnie malinami. Polecam. Dziękuję ślicznie za oglądnięcie filmiku. Jak zawsze zapraszam na ponowne łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał. Cześć!